Hej! Witam na kanale Doris Style, ja jestem Dorota, a w dzisiejszym odcinku powiem Wam, co zrobić z nogami w lecie. Zapraszam! Słuchajcie, już jeden taki odcinek podobny, w podobnej tematyce zrobiłam, więc może to będzie jakaś seria. Podlinkuję Wam na dole, to był odcinek, co zrobić z ramionami w lecie. Tam dałam Wam różne przykłady i tak samo jak tutaj będę Wam pokazywać różne opcje właśnie, co możecie zrobić, żeby no jednak schować ten element ciała, ponieważ ja zachęcam Was do tego, żeby pokazywać, wiecie, swoje atuty. Jeżeli mamy ładne nogi, to je pokazywać. Nawet jeżeli tam jest jakaś, wiecie, jakaś jedna żyłka, albo odrobina celulitu, albo kolana już nie są najmłodsze. Jakby nikogo to, wiecie, nie obchodzi, nikt nie będzie chodził i nas tutaj oceniał, czy na plaży, czy nawet, wiecie, na mieście, czy w pracy. Jakby wszystko siedzi w naszych głowach i chciałabym Was bardzo do tego zachęcić, żeby pokazywać nogi, żeby ich nie chować, szczególnie w grubych, czarnych dżinsach, rurkach w lecie, bo wiem, że wiele dziewczyn właśnie o większym rozmiarze to robi, no bo po prostu, nie wiem, boją się pokazywać nogi i no i właśnie, i się gotują, wiecie, czarne dżinsy grube, obcisłe, to jest najgorsze, co można sobie zrobić, jak jest upał. Dzisiaj jest naprawdę tak ciepło, że ja po prostu tutaj już paruję w tym, co mam na sobie. No ale, tak jak w poprzednim odcinku, jeżeli nie jesteście jeszcze na tym etapie, czyli jeżeli jeszcze nie przepracowałyście swoich przekonań, wiecie, wstydzicie się pokazywać nóg, nie wiem, czy łydek, czy kolan, czy na przykład ud, no to mam dla Was parę takich właśnie sposobów. I to nie tylko chodzi o osoby, które mają jakieś tam przekonania nadal na temat swoich nóg, że mają kompleksy i tak dalej, ale ja na przykład też czasami nie chcę pokazywać nóg, ponieważ na przykład nie zdążyłam się ogolić, błaha sprawa. Albo mamy jakieś ugryzienie, wiecie, komara. Ja mam uczulenie na ugryzienie komara, jak mnie ugryzie, to po prostu mam pół nogi takiej czerwonej. No to też może nie chcę, wiecie, pokazywać w tym momencie. Może mamy jakieś żylaki, że nie możemy pokazywać nóg, jakieś uczulenie, wiecie, jest naprawdę bardzo dużo momentów, kiedy po prostu nie chcemy pokazywać nogi, ale też nie chcemy się gotować, po prostu palić i zdychać po prostu w takim upale. Okej, to był wstęp, a teraz Was zapraszam do moich propozycji. Tutaj mam jak zwykle Podpowiedź, co tu będzie się działo. Mam spodnie, mam spódnicę, także zapraszam. Aha, miałam jeszcze powiedzieć o tym na początku odcinka. Mam tutaj jakieś takie, powiedzmy, trzy nowości w mojej szafie. Nie wiem, czy Was interesują nowości w mojej szafie, ale i tak się pochwalę. Mam tutaj właśnie taką koszulę. Ona jest tak cieniutka, że właśnie jest to na przykład, jak nie chcemy pokazywać ramion, to jest to super opcja. Przyszedł na jedzenie mój kotek, ale musisz chwilę poczekać, bo pani teraz nagrywa, wiesz? No, zaraz. Sorry, mam priorytet. Okej, koszula, która była taką, ona miała tutaj takie zaszewki i w sumie była tak zszyta jako obcisła. Dodatkowo miała takie tutaj sznureczki, żeby zawiązać, także była bardzo nie na czasie w ogóle krojem. Ja to sobie wszystko poodpruwałam. Dorobiłam tutaj ten, no bo jakby było wtedy więcej materiału, więc dorobiłam sobie po prostu tutaj ten kołnierz z tego, co mi tam zostało. Usunęłam tutaj takie sznureczki, które, czy takie tasiemki, które podpinały, ponieważ to też już nie jest takie najmodniejsze. I mam teraz taką właśnie oversize'ową mega koszulę, którą planuję nosić rozpiętą właśnie jako na coś. Także oprócz tego, że jest super cienka, to ma też piękne kolory, jak widzicie. Bardzo, bardzo, bardzo fajna na lato. Druga rzecz to będzie w tym odcinku, to są moje nowe sandały. To jest Badura, one są skórzane. Bardzo Wam polecam skórzane buty w lecie. Nie plastikowe, bo przynajmniej w moim przypadku ja po prostu bym odpłynęła i bym umarła 3 razy, jakbym miała plastik. Czasem mi się zdarzy, wiecie, mieć coś nieskórzanego, ale wtedy to po prostu długo w tym nie wytrzymuję. I te sandały konkretnie, one mają tą taką super podeszwę, która no teraz jest modna, poza tym wiecie, jak się jest w większym rozmiarze, no to ona fajnie równoważy sylwetkę, ale też, jak widzicie, ona jest dość szeroka. Ona była, znaczy nie wiem, czy to jest wide fit, ale jak sobie wpisałam na e-obuwie właśnie filtr i było jakby, można sobie tam wybrać wąska, regularna albo szeroka podeszwa i właśnie w szerokiej były one i rzeczywiście są super, także ja mam szeroką stopę i mi się super w tym mieści. Są skórzane, bardzo Wam je polecam, są jeszcze w beżowym kolorze. I ostatnia rzecz, co chciałam Wam pokazać, jest ta torebka, ona już u mnie na kanale była i na Instagramie. Natomiast co chciałam powiedzieć, ponieważ to jest taka retro torebka, ja ją dostałam od koleżanki, bo jej mama się pozbywała torebek, po prostu wzięłam parę od niej i ta jest właśnie taka bardzo, bardzo vintage, bardzo retro. I ona, no ale wiecie, ona ma te takie <laughs> tutaj przerwy, więc jakiś tam kluczyk albo jakieś takie rzeczy mniejsze mogłyby wypadać i ja sobie do niej Doszyłam środek. Czyli wiecie, bo no ona jest jakby taka harmonika, więc nie dało się tak po prostu wszyć. O, tu już mi się odczepiło, kurczę, muszę sobie przykleić, bo mam klej na gorąco. Ale generalnie chodzi o to, że tutaj mam taki trójkącik, tutaj po prostu dwa prostokąty, ona jest ma dwie warstwy, żeby też było ładnie z tej strony. Miałam taki po prostu materiał i tak sobie wszyłam i to po prostu sobie zobaczyłam, ile mi się otworzy, żebym spokojnie otworzyła i coś wyjęła, ale też żeby za bardzo się nie otwierało i żeby później tutaj jak zamknę, to żeby ten element mi się nie plątał. Nie wiem, czy wiecie. W każdym razie mam podszewkę w taki sposób, czy podszewkę, taką wkładkę i nic mi już takiego małego nie wypadnie. Dobra. Teraz już naprawdę zapraszam Was do propozycji. Tutaj jak widzicie, ja nogi pokazuję, ja się nie wstydzę, nie mam idealnych, ale co z tego, jakby lubię chodzić z nimi obnażonymi. No ale jeżeli nie, no to na przykład pierwsza rzecz to jest spódnica maxi, ale lniana. Materiał, tak jak mówiłam, w górach, tak samo na dole. Materiał po prostu jest no, kluczowy. Len jest idealny na lato, jest, znaczy wiecie, cienki. On po prostu dobrze, dobrze zachowuje się w upałach, nie pali nas, mimo że to jest sukienka maxi. No a przy okazji, wiecie, to jest taki właśnie, on jest, nie wiem, po prostu ja uwielbiam len. Jakby dla mnie to jest po prostu król materiałów, tak samo jak i wełna, ale wełna jest gorzej dostępna, len mamy dostępny. Te spódnice ja sobie sama uszyłam, kupiłam sobie dwa takie, chyba to były takie prześcieradła lniane, w second handzie za kilkanaście złotych. Po prostu zrobiłam takich kilka klinów i sobie uszyłam i ona się też tak fajnie kręci, jak widać. No i co? I jest. Także mam do tego właśnie te sandały, mam top, jakby do wszystkich stylizacji będzie ten top właśnie Mi Complete z osą, no bo stwierdziłam, że wiecie, tak jak poprzednio, skupmy się tylko na tych dołach. No i co? Do tego dobrałam sobie jeszcze właśnie tę koszulę, żeby no coś tutaj urozmaicić, żeby może też trochę tak do tych sandałów tutaj zrównoważyć górę. Zawiązuję sobie, biorę na przykład taką torebkę właśnie, to się mówi, taką do tego dzierganą torebkę, no i co? I mam taki look. Mogłabym równie dobrze bez tej koszuli być, inne sandałki i byłoby super. Dobra. Zmieniamy sobie teraz na kolejny dół. I kolejne są shorty. Shorty, ale takie powiedzmy do kolana, za kolano i po prostu to był też zakup życia prawie dla mnie, właśnie na lato, do pracy. One są idealne, bo właśnie zakrywają nogę tak, one są powiedzmy tak jak się chodzi, to tak kolano jest zakryte.
I są z wiskozy, i są takie odstające. I to jest pro tip kolejny, jeżeli chodzi o doły właśnie na lato, to jest to, że muszą być odstające od ciała. Czyli żeby to nie było wszystko takie obcisłe, tylko właśnie luźne. Żeby i gdzieś tam ten wiatr jeszcze między tymi warstwami a skórą się przedostawał, żeby właśnie nam było chłodniej. Także te shorty idealne. I zostawiłam sandały, zostawiłam top, zostawiłam też tę koszulę, żeby tak było trochę bardziej luźno, może nie do pracy. I właśnie wzięłam sobie tę vintage torebkę, no wiecie, nie musi być oczywiste, nie musi być zawsze tak super, na przykład w takich shortach oficjalnie jak do pracy. Dalej stwierdziłam, że pokażę Wam kolejne spodnie i to są właśnie też takie spodnie, które noszę często do pracy w lecie i to są kuloty. Akurat te nie mają może jakiegoś super materiału, nad czym ubolewam i szukam jakichś takich sobie właśnie cieńszych, natomiast one właśnie spełniają ten wymóg, czyli są luźne, są po prostu bardzo przewiewne, mimo właśnie tego, że materiał nie jest naturalny. Natomiast co w nich jeszcze jest super, to to, że one są z wysokim stanem i tak jakby, ja mam wrażenie, że jak jest lato i ja mam właśnie coś tutaj tak jakby w pasie, to mi się strasznie poci. Jak mam z wysokim stanem, to jest o wiele lepiej. Także wysoki stan obcisłe, i, znaczy, przepraszam bardzo, nie obcisłe właśnie i jest nam tak luźno. I co? I to samo sobie tutaj zastawiłam właśnie z, już bez narzutki oczywiście. I właśnie zostawiłam sobie to z musztardową torebką, z okularami, wiecie, jakbym sobie zmieniła buty i założyła coś nawet, jakąś inną bluzkę, to miałabym do pracy look i tak właśnie chodzę bardzo często. No i teraz kolejne spodnie. To są spodnie wiskozowe. Uwielbiam je po prostu. One są tak cienkie. Nie są przezroczyste na szczęście, ale są bardzo cienkie. Ja w nich byłam wczoraj na wycieczce cały dzień. No bo wiecie, nie chciałam, żeby mi się poobcierały uda i jakoś tak właśnie miałam ochotę na coś dłuższego na nogach. I one się sprawdziły idealnie, bo są właśnie takie... I one są z second handu i to jest chyba mój pierwszy zakup w second handzie w ogóle, te spodnie, i jestem z nich bardzo zadowolona, chyba dychę mi kosztowały. Także polecam second handy. No dobra, tutaj już zmieniłam sobie przy tych spodniach buty na sneakersy. To też jest spoko opcja na lato, mimo wszystko, że są zabudowane, ale sneakersy są zawsze wygodne i nam się nie brudzi stopa. I do tego znowu założyłam tę koszulę.
Tak wiecie, to mi się bardzo podoba właśnie takie spodnie. I mimo, że na przykład nie ma oliwki w tej koszuli, to też spoko to ze sobą pasowało. Znowu moja torebka vintage i jestem gotowa na jakiś spacer letni albo na przykład na jakiś zakup. Ok, teraz przechodzimy do kolejnych spodni. To są spodnie lniane tym razem, w moim ukochanym rdzawym kolorze. One mają takie kieszenie cargo, także są jeszcze przy okazji w trendach. Lniane spodnie mają tylko ten minus, że nie są elastyczne, w związku z tym no jakby też nie mogą być zbyt obciskające. Tutaj musi być dużo luzu i że jak usiądziemy, szczególnie jak jesteśmy w plus size, usiądziemy, na przykład brzuch nam się lekko albo i nie lekko <laughs> rozszerzy, to po prostu, że one nam nie pękną na tyłku. Taka jest prawda. Ale te są akurat spoko. Ja je kupiłam trochę w większym rozmiarze, oczywiście na Vinted. I po prostu sobie z tyłu gumę jeszcze dodatkowo wszyłam, przez co one tak jakby u góry są, wiecie, dobrze w pasie, a tutaj potem jest trochę luźniej. No i tyle. Podwinęłam sobie te nogawki, żeby tutaj, no wiecie, minimalnie chociaż dostawało się światło powietrze do środka. Poza tym ja też lubię pokazywać kostkę. I oczywiście mam, oczywiście dla mnie, mam top w środku. To jest w ogóle must have, jeżeli chodzi o na przykład takie spodnie tutaj z tymi takimi zawiązaniami. Dajemy wszystko w środek i się nie przejmujemy, wiecie, tym, że nam trochę brzuch odstaje. Do tego dobrałam sobie okulary i znowu musztardową torebkę, idealny look. Świetny, po prostu teraz bym tylko zamieniła na białą koszulę i może jakieś inne buty i byłabym do pracy gotowa. I już ostatnia rzecz z mojej propozycji to jest spódnica. Kocham tę spódnicę, ona jest bawełniana, jej jest bardzo dużo, w sensie, że ma bardzo dużo materiału, bo ona jest w takich kilku zebranych elementach. Natomiast co jest w niej super, to oprócz tego, że ma piękny wzór i kolory, do czego Was zachęcam, nie czarne, tylko kolorowe, to jeszcze ona jest taka zwiewna, czyli jak ja w niej chodzę i jest gorąco, to tak czy siak jakoś tak ten przewiew tam zachodzi <laughs> pod tą spódnicą i jest spoko. Także bawełna znowu, czyli len i bawełna i wiskoza na lato idealne. I zostawiłam sobie tę spódnicę właściwie tutaj tylko z torebeczką. Wiecie, ja w lecie za dużo takich dodatków, na przykład mam tylko głównie kolczyki, ale jakichś wisiorków, bransoletek, jakichś takich pierdół za dużo nie stylizuję. Z prostych powodów, po prostu jest mi za gorąco, jak mam na przykład naszyjnik, to on się klei, ja po prostu nie lubię. Ja lubię mieć jak najmniej elementów właśnie w stylizacjach i No wiecie, robić bardziej wzorem, bardziej kolorem niż i formą. Czyli na przykład, wiecie, mam jakieś takie sobie tutaj fajne kolorową koszulę, do tego ubiorę jakieś takie luźne spodnie, ciekawe buty i to mi już robi stylizację, a nie to, że dodam milion dodatków, różowe włosy, okulary, opaska, jakaś bransoletka, wiecie, coś tam. Tak można i ja tego nie neguję, natomiast właśnie nieraz tam widzę jakiś komentarz, na przykład, o, to tak, wiecie, by słabo, że może lepiej byłoby to dostylizować jakoś, coś tam jeszcze dodawać. Właśnie ja wolę w takie upały grać formą i wzorem i kolorem, niż ilością elementów na sobie, bo tak jak mówię, po prostu jest mi za gorąco. I taka jest prawda, trzeba być też, jeżeli chcemy nosić te wszystkie ubrania, to trzeba też podejście trochę praktyczne, tutaj uruchomić, szczególnie jak są upały, no bo po prostu jeżeli mamy chodzić i ma być nam dobrze w tych ubraniach, mamy się w nich czuć dobrze, a też muszą być komfortowe i po prostu praktyczne. No dobra, także to jest tyle, jeżeli chodzi o moje propozycje. Podsumowując, bawełna, len, wiskoza, luźny krój, właśnie czy taka spódnica rozszerzana, czy spodnie właśnie luźne, takie z cienkiego materiału. Idealnie pomogą Wam, jeżeli nie chcecie pokazywać nóg. Ale oczywiście zachęcam Was, by się przemóc. Może to jest ten rok, w którym pokażecie na przykład łydkę. Zacznijmy od małych kroków. Nie trzeba, wiecie, od razu metamorfoza i wychodzę w majtkach od bikini i chodzę tak po mieście i w ogóle, nie? Jakby na spokojnie. Jeżeli nosiłyście do tej pory tylko rurki obcisłe, dżinsy w lecie, zacznijcie od tego, żeby założyć jakieś luźne spodnie i na przykład 3/4. Albo takie jak ja miałam te spodnie z wiskozy. To już będzie krok naprzód. Możecie na przykład zostać przy kolorze czarnym, a niech to będzie luźny krój, taki po prostu zwiewny i już zrobicie krok naprzód. Wyjdziecie minimalnie ze strefy komfortu, ale mam nadzieję, że później mi podziękujecie, bo naprawdę komfort jest najważniejszy. Nie to, że jakaś jedna żyłka zabrania nam pokazać łydki. Dajcie znać, co sądzicie, jakie są Wasze sposoby na ukrywanie nóg, jeżeli tak mogę to nazwać. I dzięki Wam za oglądanie, do następnego filmu. Pa!